Pali się?
Jest jeszcze ciemno!
Dzień dobry, ludzie! A może raczej dobry środek nocy? Mam nadzieję, że jesteście wypoczęci i gotowi, żeby wyruszyć tam, gdzie dotarło niewielu mężczyzn i jeszcze mniej kobiet.
Zaraz! No, ziom, ale jest środek nocy. A ja właśnie miałem cudowny sen o ogromniastej, pysznej pizzy.
Sorki, Owen. Niestety, nasze dzisiejsze zajęcia muszą się zaczynać o świcie, by z prędkością światła osiągnąć cel! No dobra, już czas wyruszyć ku wielkiej niewiadomej. Jak pewnie wiecie, dobry film o kosmosie ma trzy charakterystyczne cechy. Pierwsza, brak grawitacji to zupełny odjazd. Druga, siły grawitacji są zabójcze. I trzecia, w kosmosie nic się nie marnuje. Nawet produkty przemiany materii.
Fu!
Super!
Tak oto przechodzimy do wyzwania. Za 10 minut zaczniecie przejażdżkę z dreszczykiem.
Co? Czy on powiedział z dreszczykiem?
Aby osiągnąć zerową grawitację, należy latać odrzutowcem po paraboli, z pionowymi podejściami i jeszcze ostrzejszymi spadkami. Ale biorąc pod uwagę ceny paliwa, wykonamy symulację na prowizorycznym promie kosmicznym, który osiągnie prędkość potrzebną do utrzymania was w ciągłym stanie nieważkości.
Wspominałem, że mam lęk wysokości i spadania. Czy wzniesienie się na dużą wysokość kończy się spadaniem?
Czy ta kupa złomu jest bezpieczna?
Kosmiczne wyzwanie polega na spędzeniu reszty nocy na promie i próbie wyspania się w stanie nieważkości. Złapcie się czegoś, co jest solidnie przyśrubowane, bo zaraz zacznę odliczanie.
Tak!
Odliczanie, nie śniadanie.
O!
5, 4, 3, 2, 1. Odpalamy!
Ja nie chcę umierać! Ja nie chcę umierać! Ja nie chcę umierać! E? E? Ale... Odjazd!
Uwaga, astronauci! Czeka was długa noc! Lepiej się prześpijcie! Jeśli zdołacie. <laughs>
O! Kurczę!
Tutaj Houston! A wy macie problem! Uderzyła w was asteroida i wasz system sterujący przestał działać!
Co my zrobimy? Co my zrobimy?
Dobra robota!
O, potwór ze mnie! Jestem zły!
O-o! Zdaje się, że macie dziurę w kadłubie. <laughs> Zostało wam T minus 10 minut, żeby zatkać dziurę. W przeciwnym razie skończy się wam tlen.
Co? Dlaczego tak na mnie się gapicie?
Spryciule zatkali dziurę dwiema poduszkami.
Szefie, to nie są poduszki.
O, ten wiatr łaskocze! Dmij wietrze, to fajne!
Brawo, dziewczyny! Wasza szybka reakcja uratowała grupę. Dobra, dość wygłupów. Ludziska, jeśli noc w stanie nieważkości sprawiła, że żołądek podchodził wam do gardła, to by... Dobra, dość wygłupów. Ludziska, jeśli noc w stanie nieważkości sprawiła, że żołądek podchodził wam do gardła, to by... W pierwszej klasie czeka na was świeżutki strudel.
Tak! Nie ma za co!
Drużyna... O, to było specjalne wyzwanie z nagrodą. Kto zgarnie cały szmal, a kto pójdzie na samo dno? Dowiecie się już wkrótce w totalnej, totalnej porażce!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika, reżyseria Miriam Aleksandrowicz, dialogi polskie Jan Chojnacki, teksty piosenek i kierownictwo muzyczne Marek Kreisler, dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska, wystąpili Łukasz Talik, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Joanna Pach, Piotr Kozłowski, Karolina Dryzner, Andrzej Deskur, Joanna Górniak, Michał Maciejewski, Marcin Przybylski, Anna Sroka, Dorota Furtak, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Michał Głowacki, Beata Deskur, Agnieszka Kudelska, Leszek Zduń, Waldemar Barwiński, Paweł Ciołkosz, Robert Kudelski, Modest Ruciński, Katarzyna Łaska, Katarzyna Pysiak, Miłogost Reczek,